Dzisiaj gorący temat o budkach dla ptaków. Jest to taki najprostszy sposób, jak można pomóc zwierzętom. Ja tutaj kupiłem budkę. Tych budek kupuję zawsze dużo. Całą paletę dla siebie i, i dla przyjaciół. Dzięki temu one są dużo tańsze. Ja nie pamiętam ile, ale mi wyszło za taką surową budkę około dziesięć złotych. To, to jest ok, no ale można też kupić za dwanaście, maksymalnie czternaście. Budka musi być wymiarowa. Proszę nie kupować takich udziwnionych, e, może atrakcyjnych wizualnie, ale kompletnie niepraktycznych budek, ponieważ każdy wymiar tej budki jest ważny. Ważne jest to, jak budka jest głęboka. Ale dlaczego? Dlatego, że to też daje ptakom... Oj, coś nie mogę otworzyć. O, już otworzyłem. Daje to ptakom poczucie bezpieczeństwa. Gniazdo sikory wypełnia dosłownie jedną trzecią budki. I musi być ta odległość, żeby ptak czuł się bezpiecznie i żeby pisklęta były bezpieczne. Ponieważ no, są drapieżniki, dla których pisklęta czy jajka są bardzo, bardzo atrakcyjne. Co ja robię? Ja maluję budki drewnochronem po to, żeby zwiększyć ich trwałość. Tutaj jeszcze kładę zwykłą papę, też po to, żeby były trwalsze i żeby było bardziej sucho w środku. Ponieważ normalnie, dlaczego my w ogóle budujemy budki dla ptaków? Ponieważ kiedyś było mnóstwo drzew dziuplastych i lasy były bardzo przepełnione ptakami, bioróżnorodnością. Teraz lasy są właściwie plantacjami drewna, gdzie produkuje się drewno i gdzie jest miejsc lęgowych dla ptaków dziuplastych jak na lekarstwo. Dlatego dzięcioły też rozbijają budki, ponieważ mają problem, żeby znaleźć sobie miejsce do mieszkania, ale nie tylko z tego powodu, o tym zaraz powiem. Jeszcze tutaj front budki. Otwór jest bardzo istotny i musi mieć ściśle określony wymiar. To zależy do, właśnie dla jakiego ptaka budka jest przeznaczona. Dla sikory to jest od trzydziestu do trzydziestu dwóch milimetrów, dwadzieścia osiem milimetrów na przykład dla sikior, dla mniejszych sikor, czy zdaje się dla muchołówki, już, już dokładnie nie pamiętam. Wszystkie te wymiary można bardzo łatwo znaleźć w internecie. Proszę tylko o wpisać budki profesora Sokołowskiego albo budki Sokołowskiego, ponieważ w jaki sposób on określił wielkość takich budek, czyli zastępczych dziupli.
On po prostu ścinał czy, czy zbierał drzewa, gdzie były naturalne, wykute przez dzięcioła dziuple i prowadził bardzo wiele starannych pomiarów. I właśnie z tych pomiarów wyszły mu podstawowe modele budek. To jest budka typu A, jest budka typu A jeden, właściwie taka sama, tylko z mniejszym otworem. Ta A jest najbardziej uniwersalna, czyli dla wszystkich sikor, muchołówek, wróbli, oczywiście szpak już tutaj nie wejdzie, ale dla tych pospolitych, ale już nie aż tak bardzo pospolitych ptaków jest po prostu idealna. Jak pokazuję, budka jest tak zaprojektowana, żeby można było ją łatwo i bez specjalnych narzędzi otworzyć. Dlaczego to jest takie istotne? Co roku taką budkę trzeba czyścić, czyli wyrzucać stare gniazdo. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że zimą takie ptaki, znaczy takie ptaki, ptaki zimują czy, czy, czy nocują w budkach i robią tam kupkę. I tam jest mnóstwo ptasich odchodów. Te gniazda są, no tam są pasożyty w tych gniazdach, a poza tym już nie da się drugiego gniazda nadbudować nad tym starym gniazdem. Znaczy jak się ptak uprze, oczywiście nie będzie miał innego wyjścia, to nadbuduje, ale wtedy ta odległość tutaj pomiędzy otworem a gniazdem znowu się zmniejsza i znów jest mniej bezpiecznie. Jeszcze jest jeden problem, no, właściwie dwa, ale pierwszy to jest rozkuwanie otworów przez dzięcioły. Dzięcioły teraz mają bardzo trudny czas. Niektórzy badacze uważają, że dzięcioły nie umierają z głodu, tylko dlatego, że są bobry. Bobry zalewają część lasów i tam schną drzewa i, i, i na tych drzewach są owady i dzięki temu dzięcioły mają co jeść. Dlaczego znowu tak się dzieje? Ponieważ leśnicy mają obsesję. Jak tylko zobaczą suche drzewo, to a, trzeba wycinać, posusz, nie ma nic gorszego. I, no i nie ma tych owadów tak wiele. Znaczy to jest bardziej złożone. Nie tylko wycinanie drzew, ale także chemizacja, chemizacja lasów, opryski, które w lasach są cały czas prowadzone i chemia, która jest wszechobecna, sprawia, że, że ptakom nie jest łatwo. Ale w jaki sposób możemy zabezpieczyć ptaki, na przykład sikorki? Ja wpadłem na taki pomysł, wydawał się genialny, ale oczywiście okazało się, że nie doceniłem dzięciołów. Z takiego grubego P C W, czyli, czy, czyli plastiku, robiłem taką tutaj białą, zresztą widać to na tych zdjęciach, taką osłonę z wyciętym dokładnie takim samym otworem o tej samej średnicy.
Po prostu, żeby dzięcioł tego nie rozwalił. Przez pierwsze dwa lata dzięcioły nie były w stanie tego rozwalić, ale później znalazły jakiś dziwny sposób i były tak niezwykle uparte, że zdarzają się budki z rozkutym tym otworem, także będę musiał wrócić do metalu. Ja kiedyś to robiłem z blachy, ale blacha jest trudna, bo nie jest tak łatwo wywiercić otwór w blasze, trudne jest w obróbce i miałem jeszcze takie wrażenie, że te krawędzie mogą być ostre i mogą kaleczyć ptaki. Dlatego zrezygnowałem z blachy, ale teraz z powrotem będę musiał do blachy wrócić. W każdym razie waż-, ważne i warto jest zrobić dodatkową taką osłonę, żeby dzięcioły nie rozkowały dziupli. Drugim problemem, jeśli chodzi o budki dla ptaków, i to świetnie udało mi się zilustrować na zdjęciach i Państwu pokażę, to są pchły i inne pasożyty. W takim gnieździe są idealne warunki do rozwoju owadów, które się żywią krwią po prostu ptaków, pasożytów, które gdzieś tam pod piórami żyją. To są bardzo małe roztocza i pchły. I ja już przeczytałem u Kruszewicza takie zalecenie, żeby nawiercać otwory w dnie takiej budki tutaj. Ale nawiercanie tych otworów powodowało, że ptaki nie tak do końca chętnie zasiedlały budki. I dzięcioły tym chętniej rozkuwały budki od dołu. Może to pomagało, ale nie było tak skuteczne. I, i w końcu z tego zrezygnowałem. Myślałem bardzo długo, jak to zrobić, ponieważ niektórzy znowu propagują chemię, żeby tam jakieś środki owadobójcze pryskać, ale, ale jestem temu przeciwny. Pomyślałem, że dobrze byłoby wysypać sól. Dlaczego? Sól działa podobnie jak te otwory, czyli wysusza. No po prostu jajko złożone przez pchłę nie jest w stanie się rozwinąć, ponieważ gdyby sól wysysa z niego wodę i powoduje to, że na dnie tej budki nie ma warunków odpowiednich do rozwoju pasożytów. A właśnie pasożyty i, i pchły, no i wszystkie inne pasożyty rozwijają się w tej takiej bardzo cienkiej strefie pomiędzy drewnem a gniazdem. Tam jest najbardziej wilgotno, najwięcej zakamarków i, no i jest najbardziej bezpiecznie. A właśnie jeżeli w tej strefie nasypiemy sól, a sól jest, tak, to jest chemia, ale najbardziej naturalna, jaką można sobie wyobrazić. No, no sól jest wszędzie, w sobie mamy sól, wszędzie jest sól, w oceanach jest sól, taka zwykła kuchenna. I po kilku latach stosowania mogę Państwu z całą stanowczością i odpowiedzialnością polecić tą metodę. I te budki kontrolne, gdzie soli nie było, proszę zobaczyć przy otworze, jak dużo pcheł jest. Przy otworze. A co dopiero gdybym ja czyścił tą budkę, to, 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 to byłaby katastrofa.
Natomiast tam, gdzie sól była wsypana, nie było ani jednej pchły, nie widziałem żadnych innych pasożytów, żadnych roztoczy. Także to naprawdę skutkuje. A czy to jest bezpieczne dla ptaków? Tak, jest bezpieczne, ponieważ one tak szybko nakładają mech i budują gniazdo nad tą warstwą soli, że właściwie nie mają, nie stykają się z, z, z samą solą. I zarówno pisklęta, jak i jajka ptasie też się nie stykają, czyli, czyli nie ma bezpośredniego fizycznego kontaktu, a znakomicie to poprawia zdrowotność i e, siłę piskląt. Ja wiem, że Kruszewicz jak badał budki i ważył pisklęta, to jemu wychodziło, że, że te pisklęta są o kilkadziesiąt procent, od dwudziestu chyba do trzydziestu procent większe, cięższe e, niż te, gdzie, gdzie tych otworów, otworów czy, czy sol nie nawierców, czy, czy tam, gdzie soli nie było. Także warto tak zabezpieczać. Też gdzie wieszać budki? Właściwie budki można wieszać na każdej wysokości. Sikory bogatki bardzo chętnie zasiedlają budki na wysokości metr trzydzieści, półtora metra. Ale my musimy myśleć też o naszym gatunku, ponieważ ludzie mają w sobie coś takiego, że, że niszczą. I dla bezpieczeństwa ptaków, oczywiście znowu przed człowiekiem, warto jest te budki powiesić odrobinę wyżej. Ja nie wieszam wyżej niż trzy metry nad ziemią, po prostu tak, żeby człowiek tam nie był w stanie doskoczyć, nie był w stanie otworzyć, zniszczyć, zepsuć czy, czy zabić tych biednych ptaków. I w starych książkach sugeruje się, żeby wlot był od wschodu. Dlaczego? To szczególnie chodzi na, na wiosnę, jak jest, są chłodne poranki, to słońce wstaje i oświetla i nagrzewa tą budkę szybciej, a z kolei w południe czy po południu nie są one tak bardzo silnie nasłonecznione, bo w budce też nie powinno być zbyt gorąco. Tak samo jak za zimno, to, to, to również nie powinno być za gorąco. Czyli trzy metry nad ziemią od wschodu czyścimy raz w roku, najlepiej w połowie lutego, możemy prędzej, ale jak prędzej wyczyścimy, na przykład w grudniu, to później przez styczeń i luty ptaki będą tam nocować i, i tam będzie sól, a nie będzie tego podkładu, więc to nie będzie dla nich komfortowe z jednej strony, a z drugiej strony będzie tam bardzo dużo odchodów na dnie, no, no bo one też taką budkę traktują jak schronienie, bezpieczne schronienie na noc. I jakie są rozmiary? Rozmiary są bardzo różne, od takich budek jak, jak ta, czyli typ, typu A, A jeden ma tylko mniejszą dziurę, następne to tak alfabetycznie rosną, do monstrualnie wielkich budek dla dudka, dla sów, dla kaczek, traczy nurogęsi i gągołów. Także tych Tych rodzajów jest bardzo wiele. Są otwarte budki dla pustułek. Wszystko możecie Państwo zobaczyć w internecie. Także jeżeli ktoś chce tak aktywnie wspierać przyrodę, czy, czy uczestniczyć w aktywnych formach ochrony przyrody, to wieszanie budek dla ptaków jest naprawdę bardzo ważne. Co jeszcze jest w tym wszystkim takiego no, pozytywnego? Bo, bo, bo po co nam są ptaki, ktoś zapyta. No, z jednej strony nie potrzebują, ja nie potrzebuję dawać takich prostych argumentów, no bo one mają takie samo prawo do życia jak my, no, są takimi samymi pełnoprawnymi mieszkańcami tej planety. Ale z takiej praktycznej strony, którą bardzo lubimy, ptaki pozwalają nam ograniczyć ilość szkodliwych owadów w ogródku. Ale nie tylko owadów, te, które będą zjadały nam marchewkę czy, czy kwiaty, ale też kleszczy. Szczególnie u mnie pliszki chodzą po trawie i tak samo szpaki. Szpaki, wydaje nam się, że one, one niszczą, znaczy nie wydaje się, one, <laughs> one zjadają czereśnie, ale w czasie wychowu młodych, one młode karmią głównie pokarmem mięsnym, czyli dżdżownicami. Jeżeli kleszcza znajdzie na trawie taki szpak, po prostu go zjada. I u mnie w lesie, chociaż jest bardzo wiele zwierząt, przychodzi dużo jeleni, dużo dzików, to ja nigdy nie miałem problemów z kleszczami właśnie dlatego, że tych ptaków jest tak bardzo dużo. Trzecim takim bardzo satysfakcjonującym elementem jest śpiew ptaków, który szczególnie na wiosnę jest takim zwiastunem wiosny i poprawia samopoczucie, to, że nie jesteśmy sami, że, że, że mamy, mamy podopiecznych i, i też w jaki sposób możemy skompensować, rekompensować tą naszą ciągłą ingerencję w środowisko. No właściwie o budkach byłoby tyle, jeżeli Państwo... Ja tutaj kupiłem z jakiejś budki E O, kupiłem całą paletę, zamówiłem kurierem, przywieziono mi, ja nie wiem, strasznie dużo tych budek tam wyszło na tą paletę. Rozdałem znajomym, do tej pory je rozdaję i, i wieszam co roku, czyszczę, wszystkie budki są zajęte, także te potrzeby mieszkaniowe ptaków są naprawdę gigantyczne. Potrafią się one bić o takie budki. A właśnie, <laughs> jeszcze jedna rzecz. Nie wieszajmy proszę trzech budek na jednym drzewie, ponieważ ptaki są terytorialne. Jeżeli sikorka bogatka zajmie taką budkę, ona będzie odpędzała każdą inną sikorkę bogatkę, bez względu czy na tym drzewie będzie jedna budka, czy, czy kilka budek. One po prostu mają terytorium, którego bronią. I często takie błędy popełniają leśnicy, gdzie budki są wieszane przy głównych drogach, dosłownie na każdym drzewie i jest potem, potem mówią, że ach, one nie są zasiedlane. Są zasiedlane, ale przez to, że ptaki są terytorialne, nie wszystkie, bo na przykład wróble mogą żyć spokojnie w dziesięciu budkach na jednym drzewie. To one są społeczne i będą się świetnie miewa-, miewać, ale większość takich gatunków jak pleszki, no pleszki są rzadkie, no ale przede wszystkim sikory, sikory bogatki, sikory e, Inne, inne sikorki też będą przepędzać. Dlatego dobrze jest, jeżeli mamy jakąś pulę budek, na przykład kupiliśmy cztery budki czy pięć budek i chcemy je powiesić na działce, to starajmy się zachować maksymalną odległość budki, jednej budki od drugiej. Oczywiście, jeżeli powiesimy dwie budki, no to może się zdarzyć tak, że właśnie tam będą para wróbli obok siebie, ale wróble stają się teraz na tyle rzadkie, że, że jest to chyba marginalne zjawisko. Także proszę o tym pamiętać, żeby też nie, nie zagęszczać, bo, bo wtedy się, znaczy będziecie Państwo zdziwieni, a dlaczego ta druga budka nie została zajęta? No właśnie dlatego, że ta sikorka, która zamieszkała w pierwszej budce, broniła swojego terytorium i nie, nie dopuszczała tej drugiej. I no właśnie to, to chyba już wszystko. No ale trzeba być jeszcze bardzo ostrożnym. Także proszę, jak będziecie wchodzić na drabinę, to uważajcie, bo ja sam ostatnio bym zleciał jak nic, tak to jest, jak się człowiek śpieszy, to, to różnie to bywa. Co do czyszczenia, no to trzeba wziąć rękawiczkę, uważać na wiatr, żeby nie wdychać, można też maskę założyć, bo tam jest dość sucho i taki pył się unosi. No i też nie ma jednego lęgu. No, przy tych teraz przedłużających się latach mogą się zdarzyć nawet trzy lęgi w jednej budce w ciągu jednego roku. A dwa to już są pewne, bo, bo tak działają małe ptaki. One mają ogromną śmiertelność, muszą bardzo zasuwać i ten rok dla nich jest taki bardzo intensywny. Dlatego te budki będą, to nawet ja, ja nie, nie przeli-, kiedyś to przeliczałem, ile w tych moich budkach przez ostatnie dziesięć lat wychowało się ptaków, to, to były jakieś astronomi-, astronomiczne liczby. Co do szpaków, to budki są większe i bardzo proszę, nie, nie myślcie źle o szpakach. Naprawdę, <laughs> bo one też potrzebują miejsca do, do lęgów, a ci, którzy mają sady czereśniowe, stosują siatki, chociaż szpaki są na tyle sprytne, że potrafią nawet przejść pod siatką lub jakimś małym otworem, ale to, to już jest inny temat. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to niestety ja nie wyrabiam się z odpisywaniem na maile, ponieważ tych maili dostaję bardzo dużo, a teraz zacząłem współpracę z T V N-em, żeby dotrzeć do jeszcze większej grupy osób i, no i po prostu się nie wyrabiam. Także czasami odpisuję, ale proszę mi wybaczyć, jeżeli nie odpiszę, bo, bo się po prostu nie wyrabiam. Aha, jeszcze jest jedna prośba, bo o tym będę mówił zawsze, dopóki nie zbiorę pieniędzy. Ja musiałem sprzedać kamerę, za te pieniądze kupiłem teleobiektyw i teraz filmuję aparatem, który jest, nie ma dobrych parametrów. I, i zbieram w internecie na kamerę, profesjonalną kamerę, która pozwoli mi filmować i pokazywać Państwu materiały znacznie lepszej jakości. Pożyczam kamerę, ale to jest, no, to tak się nie da na dłuższą metę. Po prostu muszę docelowo kupić kamerę. Następny odcinek będzie o żurawiach i to będzie odcinek nagrany już w cztery K, tak, tak jak powinien być. Także jeżeli ktoś ma telewizor w cztery K, z dużą przyjemnością będzie mógł te zdjęcia obejrzeć.